Witamy ponownie na kanale Weszło Fuksem. Jak co parę dni jestem ja i razem ze mną obstawiacie, gracie, bawicie się na fuksiarz.pl. Zachęcam do łapkowania, do lajkowania i do subowania kanału, żeby być z nami na bieżąco, bo nie tylko ja obstawiam, ale i Jakub Białek, czy Mateusz Rokuszewski, czy Damian Smyk. I zachęcam też do rejestracji na fuksiarz.pl. Zajmuje to dosłownie minutę, dwie do rejestracji poprzez link znajdujący się w opisie tego filmu, bo wówczas, jeśli zarejestrujecie się przy pomocy tego linku, otrzymacie freebet przy depozycie 50 zł, freebet w wysokości 25 zł. Fajna oferta, no bo macie więcej pieniędzy do grania niż wpłacicie i więcej szans, by wasze kupony okazały się skuteczne. Ja oczywiście swoje konto już mam. I dzisiaj najważniejszym wydarzeniem jest oczywiście jedno wydarzenie, a więc mecz z Villarrealu z Lechem Poznań. Trudno wierzyć, żeby Lech miał cokolwiek stamtąd wywieźć. No bo tak, jeśli Villarreal wygra pierwszym składem, zagra pierwszym składem, no ciężko to widzieć, skoro Villarreal jeszcze nie stracił bramki w La Liga, a ograł chociażby Atletico Madryt. Po drugie, jeśli Villarreal zagra rezerwowym składem, no też ciężko to widzieć, ponieważ ci rezerwowi piłkarze będą chcieli się pokazać, a że są lepsi niż podstawowi piłkarze Lecha, to nie muszę nikogo przekonywać. Po trzecie, trenerem Villarrealu jest Unai Emery, czyli specjalista od europejskich pucharów, szczególnie tego drugiego szczebla, ale nie tylko, przecież pamiętamy zeszłą Ligę Mistrzów, kiedy wyrzucił chociażby Bayern za burtę, a wcześniej Juventus. No to jaki problem z Lechem Poznań, przy całym stosunku do Lecha, jego ostatnich wyników, bo też zwycięstwa bez straty bramki, no ale jednak to Villarreal. I tak, według mnie będzie strzelanina, bo tak mi się też kojarzą te mecze, na przykład Lecha Poznań z Benficą Lizbona w Lidze Europy i ja stawiam na over 3,5 bramki w meczu, co już daje kurs 2,20, więc sympatycznie, ale jeszcze podbijam to Baselem z Pyunikiem, bo dlaczego by Szwajcarzy mieliby nie ograć Armeńczyków. Stawiam klasycznie stówkę, 223 do wyjęcia. Mam nadzieję, że się uda. Stawiam, a Was zachęcam jeszcze do grania, znaczy do konkursu, w którym będziecie mogli wygrać freebet w wysokości 50 zł. Pierwsze trzy osoby, które poprawnie wytypują wynik meczu Villarreal z Lechem oraz Oraz strzelca bramki, tak jest, otrzymają 50 zł. Piszcie w komentarzach pod tym filmem wynik strzelca bramki w meczu Villarreal z Lechem. Czyli są dwa sposoby na freebet, albo poprzez konkurs, albo poprzez link w opisie poniżej i rejestrację. Przy depozycie 50 zł, 25 jest dla Was z freebetu. I łapkujcie, subujcie, dzwonkujcie i oglądajcie nas. Do zobaczenia.